No hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym roku. Mam nadzieję, że dobrze wystartowaliście w ten nowy rok 2024. No i tak, zawsze jak jestem w tych polskich drogeriach, to słuchajcie, dostaję jakiegoś oczopląsu. Ja nie wiem, co mam kupować, bo tam jest tak dużo rzeczy. Ja za każdym razem to tutaj powtarzam, jak nagrywam jakiś film z Polski, z drogerii polskich, że ja jestem po prostu tymi drogeriami oczarowana. Same, słuchajcie, dobroci. Ciężko coś jest wybrać, ale biorę też dużo rzeczy spontanicznie, nie sugeruję się nie wiadomo jak też internetem, tak pół na pół powiedziałabym. Także zobaczymy też, jak te rzeczy będą się sprawdzać. Dużo rzeczy do ciała. Mam tutaj jakieś żele, balsam, będą też rzeczy do włosów, do pielęgnacji twarzy, makijażówka, więc w sumie wszystko. I chyba zacznę właśnie od makijażu, bo tutaj mam najmniej rzeczy. Powiem Wam, że jeśli chodzi o makijaż, to jednak w Polsce za dużo rzeczy nie kupuję, bo odkąd mieszkam też w Niemczech, to przyznaję, że mniej oglądam makijażowych filmów tych polskich, bo jednak kupuję częściej coś albo w Douglasie, jednak ta półka się troszeczkę zmieniła. Powiem Wam, że też chyba z wiekiem tak jest, że chce się inwestować w solidną jakość i nie chce mi się już tak bardzo testować. Może tak, albo kupować, wiecie, takimi ilościami jak kiedyś, żeby testować, testować na potęgę. Może gdybym dostawała jakieś paczki, to z chęcią bym testowała te rzeczy, ale tak to po prostu nie chce mi się tego magazynować. Nie chce mi się tak jakoś tego magazynować. Mam wrażenie, że może znajdą się takie niewypały i jednak mniej sięgam po, wiecie, takie ogromne zakupy makijażowe w Polsce, bo jednak tutaj w Niemczech też jest dużo fajnych firm, ale jeśli chodzi o pielęgnację, no to zawsze, zawsze Polska, słuchajcie, wygra. W każdym razie, do czego zmierzam? Do tego, że z makijażówki właśnie nie będę miała tak dużo rzeczy dzisiaj Wam do pokazania, ale kupiłam rzeczy, których byłam po prostu ciekawa i będzie to tylko firma Eveline, którą bardzo lubię. Eveline się, słuchajcie, tak rozwinęło, zresztą sami wiecie, pamiętam jak kiedyś jeszcze, jak mieszkałam w Polsce, to naprawdę był boom na Eveline i słuchajcie, ta forma się utrzymuje albo się nawet rozwija ku lepszemu. Pierwsza rzecz będzie właściwie z polecenia Maxineczki i to jest maska do ust od Eveline Choco Glamour. Dużo się mówi o tej serii Choco Glamour. Był też bronzer, który ciężko jest dorwać i żałuję, że go nie wzięłam, ten bronzer kremowy. Żałuję naprawdę, że go nie wzięłam, ale może gdzieś uda mi się dorwać go w internetach, bo jednak mam ochotę na taki produkt i wiem, że będę go używać. I słyszałam, że jest właśnie dobry. No a ta maska też jest bardzo przyzwoita, używam jej może nie co noc, ale bardzo często, nawet przed makijażem, albo jak się nie maluję, nawet jako taki błyszczyk, czy też pomadkę ochronną na co dzień. Ona przepięknie podkreśla usta, te usta są takie, odbijają pięknie światło, wyglądają na niesamowicie zdrowe i rzeczywiście jak pójdziecie spać Z taką maską na ustach, to na drugi dzień będą te usta ładnie wypielęgnowane. Uważam jednak, że cena jest troszeczkę za wysoka, bo to jest, słuchajcie, 40 zł. Była akurat w drogerii Natura promocja 1 plus 1. Tak, dodatkowy produkt tańszy albo o tej samej cenie właśnie z Eveline i kupiłam sobie kolejny produkt, bo tak to chyba za 4 dychy nie wiem, czy bym kupiła, powiem Wam szczerze. Uważam, że to trochę za dużo, może tak z 25, ok, na maskę do ust, no chyba że jest dobra, no to można się, słuchajcie, pokusić. Co mnie tylko denerwuje, to to, że to jest, moi drodzy, w słoiczku i uważam, że to jest niesamowicie niehigieniczne, ja ciągle muszę to wydobywać paznokciem, bo mam za długie paznokcie, chociaż one nie są bardzo długie, ale i tak są za długie na taką aplikację. No i niestety to mi się tak troszeczkę nie podoba. I kupiłam sobie jako drugi produkt do tego wosk do stylizacji brwi. No i tutaj Wam powiem, że nie wiem, czy coś z nim źle robię, czy ja po prostu nie mam czasu czekać, żeby on się rano utrwalił i za szybko nakładam produkty do brwi, bo używam pomady lub cienia tak na zmianę, ale on jest na moich brwiach, pozostaje na moich brwiach mokry, ten wosk. On bardzo późno mi zastyga i też nie tak, może w 100%, ale nie jest jakiś niesamowicie utrwalający, tak jak na przykład ten żel z Got to Be. Ja jak poczekam nawet z tym woskiem z 10-15 minut, to nadal jest taki bardzo elastyczny, ciągle jest mokry i ciągle mogę te brwi w jakiś sposób kształtować. Nie wiem, czy biorę go za dużo, będę go dalej testować, ale wtedy po prostu źle mi się te włoski maluje, to wszystko jest takie mokre, no i nie do końca. Muszę jeszcze go potestować na inne sposoby, dajcie znać, jakie Wy macie doświadczenia z tym woskiem. I ostatnia rzecz z Eveline to będzie hicior, ale myślę, że każdemu już znany, czyli maskara od Eveline, również Variete. I to jest maskara, którą ja kupiłam, moi drodzy, już poza tą promocją w inny dzień i ostatnio pokazywałam Wam ją na Instagramie, chociaż wiem, że to nie jest żadna nowość, ale jestem zakochana. Ja parę lat temu używałam tego tuszu i zapomniałam kompletnie, jakie jest jego działanie i postanowiłam, że dobra, spróbujemy jeszcze raz. Ostatnio lubię też rzęsy tuszować, odstawiłam trochę sztuczne rzęsy i jestem zachwycona. Słuchajcie, najlepsza maskara chyba, jaką w życiu używałam. Oczywiście rzęsy, jeśli macie długie, to też one zawsze będą lepiej wyglądać. Może nie tyle lepiej, ale po prostu będą długie. Ale powiem Wam, że nawet przy bardzo długich rzęsach można sobie zrobić krzywdę. One nie zawsze muszą dobrze wyglądać, bo na przykład ten tusz od Maybelline, ten fioletowy Sky High czy coś takiego, który jest takim hiciorem też tutaj od X czasu, Ja go tak nie do końca lubię. On jednak moje długie rzęsy, bo mam ładne rzęsy teraz, on jednak sprawia, że one są takie, słuchajcie, jakieś nie takie, jakieś poklejone, każda w inną stronę, a ten tusz przepięknie wydłuża moje rzęsy. Możecie w tle słyszeć pralkę, także proszę nie zwracać uwagi, <laughs> jeśli się da. Przejdźmy teraz do pielęgnacji. Kupiłam sobie hydrolat. Bardzo zależało mi na czystej róży. Bardzo lubię różane hydrolaty, one najlepiej mi się sprawdzają, tak koją fajnie moją twarz i zapach jest przecudowny, ja uwielbiam zapach róży. No i tym razem skusiłam się na takie przepiękne opakowanie. Przyznam, że też oczami kupiłam trochę, ale też składem, bo tutaj jest czysty wyciąg z róży. Nie pamiętam teraz, jak ona się nazywa, ale napiszę Wam gdzieś tutaj. I to jest hydrolat marki Bioline. Tak, w przepięknym opakowaniu, niesamowicie eleganckim, szklanym, porządnym. Chyba kupiłam to nawet na promocji za jakieś 22 zł, ale w normalnej cenie nie powiem Wam teraz, ile to kosztuje. W każdym razie jestem bardzo zadowolona, przepięknie to pachnie. Jest jeden minus, bo pięknie to wygląda, ale nie do końca tutaj ta pompka, ten dozownik jest praktyczny, bo on tak porządnie nie rozpyla, tak wiecie, szeroko, tylko daje dość spore krople, które są takie skoncentrowane, więc ja nakładam go na twarz, bo tak najlepiej lubię i wtedy troszeczkę wacikiem sobie przyjeżdżam, bo najbardziej lubię po prostu spryskać twarz, nie używać żadnych wacików, nie trzeć niepotrzebnie tej twarzy. No ale w tym przypadku te krople są troszeczkę za duże, więc jak mam czas, to nie robię tego, ale najczęściej rano, jak nie mam czasu, to przyjeżdżam jeszcze sobie takim zwykłym płatkiem kosmetycznym. Bardzo fajna rzecz. I kupiłam, moi drodzy, z polecenia, chyba od Maxineczki krem od Eveline, na który widziałam, że bardzo dużo osób się rzucało. Tutaj mam opakowanie i tak wygląda ten krem. To jest, moi drodzy, Eveline Vitamine Action krem z SPF 50, czyli krem już z filtrem. To jest bardzo fajne rozwiązanie właśnie, gdy chcecie używać filtra, ale zapominacie często na przykład, jakoś nie sięgacie po niego, to macie tutaj od razu krem z filtrem i ten krem daje bardzo subtelne rozświetlenie, nawilżenie, nie pachnie jak jakiś typowy SPF, bo te SPF-y często, słuchajcie, śmierdzą takimi kosmetykami do opalania. Często tak już trafiałam. A ten pachnie bardzo ładnie i z tej samej serii kupiłam sobie serum. Skusiłam się już tak sama z siebie. Bogate serum na pierwsze zmarszczki, słuchajcie. Ja już jestem oficjalnie w roku 30 Jeszcze nie skończyłam, ale jestem, więc no trzeba troszeczkę tutaj mocniej, słuchajcie, polecieć i kupiłam właśnie takie serum z pipetą, chociaż powiem Wam, że ta pipeta tak sobie funkcjonuje, to jest dosyć gęste serum, nie olejkowe, nie wodniste, tylko takie jak krem, powiedziałabym, no ale zawsze można wylać to też na twarz i też przepięknie to pachnie. Bardzo fajnie nawilża skórę, używam tego na noc. Jak już jesteśmy przy twarzy, no to polećmy z ciałem. Kupiłam balsam, bo zawsze kupuję jakiś balsam w Polsce. Miałam kupić sobie to serum z Mia, ale na promocji był ten balsam od BBio Cosmetics. Słuchajcie, tych firm się tak dużo narobiło, że ja w ogóle ich nie kojarzę. I to jest balsam Hyaluro Bio Regeneracja. Nawilżająco regenerujący, z pompką, przepiękne opakowanie, znowu trochę mnie skusiło, słuchajcie, ja uwielbiam takie pudrowe róże. Nie używałam go jeszcze, także nie powiem Wam tutaj, kosztował około 20 zł, na pewno więcej niż 20, ale też był w jakiejś promocji, także zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. I kupiłam sobie też żele pod prysznic, przede wszystkim taki przepiękny żel, niesamowicie podoba mi się to opakowanie. Z pompką, niesamowicie praktycznie, Femi True, też nie znam tej firmy, też coś nowego dla mnie. To jest żel pod prysznic z hydrolatem z róży damasceńskiej. Właśnie, to się nazywa hydrolat z róży damasceńskiej. Teraz dostałam odpowiedź, bo tak samo się to nazywa. I ekstraktem różanym. Ma to całkiem przyjemny skład, powiem Wam, jak na żel, także fajna rzecz. Pachnie totalnie różano, bo już go używam, mam go pod prysznicem, także jak ktoś z Was róży nie lubi, no to niestety tutaj nie do końca. Też chyba był na jakiejś promocji, słuchajcie, w Polsce jest tyle promocji, że masakra. Kupiłam sobie znowu żel od Ziaja, uwielbiam ten żel, zawsze go kupuję. Oliwkowy żel pod prysznic, cudo, kocham, za grosze, ale jest tak przyjemny, uwielbiam zapach oliwki, także on u mnie zawsze musi być. I w ogóle dlaczego ja tak dużo, słuchajcie, żeli kupuję, bo tutaj w Niemczech nie ma w czym za bardzo wybierać, albo Nivea, albo Dove. Inne rzeczy już przetestowałam i kupuję na zmianę, ale po prostu nic nie ma tutaj takiego ciekawego. Stąd kupiłam parę rzeczy w Polsce i zobaczcie, jaka przepiękna flaszeczka tutaj jest od Holify. Żel pod prysznic regenerujący, on już nie był w promocji, chyba kosztował z 20 zł, ale to jak on wygląda i w ogóle jak przepięknie pachnie, bo sprawdzałam w drogerii, no cudo. Wygląda to przecudnie. Także jestem niesamowicie podekscytowana testowaniem jego. Na razie używam ten i jakiś tam jeszcze inny na zmianę.
Więc ten leży w zapasie. Jeszcze tutaj w okolicach ciała kupiłam sobie na szybko krem do rąk od Bielenda, japoński krem do rąk wiśnia plus jedwab, wygładzenie i to jest taki typowy krem do torebki, do każdej mi się mieści, słuchajcie, on jest malutki, przyjemny, świetnie nawilża i bardzo ładnie, tak słodko pachnie, także krem na szybko właśnie go kupiłam. Słuchajcie, kremów nigdy za wiele. I przejdźmy teraz, moi drodzy, do włosów. Kupiłam sobie dwie rzeczy do włosów, dwie odżywki od Anwen i Only Bio. Kupiłam sobie od anwen emolientowy irys, coś co uwielbiam. Słuchajcie, to jest moja ulubiona odżywka od anwen, bo ona po prostu tak intensywnie pachnie, ona tak trzyma się na włosach jak żadna inna. Uwielbiam. Jakiś czas jej nie miałam, bardzo się za nią stęskniłam i teraz jak umyję włosy i nałożę tę odżywkę, to po prostu ona jest cały dzień na moich włosach i jest to po prostu przecudny zapach. Mi się bardzo podoba, on jest dość intensywny, taki słodki. Może niektórych denerwować, ale ja go, słuchajcie, uwielbiam i to, że włosy tak pachną, cudo. Też pięknie nawilża włosy, także dla mnie numer 1 od anwen. I kupiłam sobie z Only Bio odżywkę proteinową, bo już nie miałam proteinowej odżywki, stąd pojawiło się coś z Only Bio. Chyba nie miałam w ogóle proteinowej od Only Bio, także jestem ciekawa. A na koniec Biedronka, słuchajcie, chusteczki Be Beauty kupuję sobie zawsze, przeważnie jak jestem w Biedronce, one się zawsze przydają, gdzieś tam u mnie leżą, albo do przeczyszczenia rąk, toaletki, czy gdzieś mam je w torebce, w pracy i tak dalej, także kupiłam sobie chyba jeszcze gdzieś mam jedną paczkę. One się zawsze przydają, całkiem fajnie cenowo wychodzą, chociaż powiem Wam, że drożeje wszystko w Polsce, drożeje. Rzadko bywam teraz w Polsce, ale za każdym razem widzę, że rzeczy drożeją, ale to chyba, słuchajcie, wszędzie. Aha, i jeszcze jedna rzecz, którą zawsze kupuję, to są płyny do płukania i kupiłam sobie bardzo ładny zapach z E, przepiękny zapach, tylko oddałam go mojej mamie. No ale kupiłam też Cocolino. Cocolino kupuję zawsze, bo to jest przepiękny płyn. Nie wiem, dlaczego nie zamawiam tutaj online, tylko zawsze kupuję w Polsce. Totalnie bez sensu, czekam zawsze, aż pojadę do Polski i tam kupię sobie Cocolino. Kupiłam tym razem pomarańczowy, bo powiem Wam szczerze, że też nie było jakiegoś wyboru w Biedronce. No i kupiłam właśnie ten. Bardzo ładnie pachnie, intensywnie, ale tak przyjemnie, nie jest jakiś duszący. Naprawdę sympatyczny zapach pomarańczowy i gdzieś tam czuć ten pomarańcz. Naprawdę jest bardzo ciekawy ten zapach. Także Cocolino, słuchajcie, zawsze u mnie musi być. I tym sposobem doszliśmy do końca tego filmu. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Zapraszam Was oczywiście do kciukowania tego filmu w górę i widzimy się na pewno w ulubieńcach roku 2023. Zapraszam Was do tego filmu, jak się pojawi, koniecznie obejrzeć, bo znajdą się tam niesamowite hiciory właśnie ubiegłego roku. Trzymajcie się cieplutko, kochani. Do zobaczenia.